Trzy złudzenia, które sabotują Twoje manifestacje, pomimo że masz już tak dużo przerobione. Muszę wiedzieć, czego chcę, żeby ruszyć. Nieprawda. Twoja wizja często klaruje się dopiero podczas drogi. Czekanie na to, aż będziesz pewny, to nic innego jak prokrastynacja. Twoje życie nie czeka. Zacznę manifestować, ale dopiero jak się ogarnę. Wewnętrzny proces i zewnętrzne działania jak najbardziej mogą iść ze sobą w parze. Możesz manifestować z miejsca, w którym jesteś już teraz. Skoro nadal nie widzę efektów, to na pewno nie działa. Pamiętaj, efekty pojawiają się na końcu, a nie na początku. Najpierw zmienia się Twoja energia, dopiero potem zmienia się rzeczywistość. Proces czasami potrzebuje czasu. Czujesz zagubienie w procesie manifestacji? Skomentuj nowe życie. To podeślę Ci link do mojego e-booka, w którym krok po kroczku poprowadzę Cię przez proces wewnętrznej zmiany i manifestowania życia, które naprawdę pokochasz.